Proszę Państwa, dzisiaj rozmawiamy z panem posłem, doktorem Andrzejem Dudą, który jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości do Parlamentu Europejskiego. Panie pośle, zacznę może od podstaw. Jesteśmy w Krakowie, jesteśmy krakowianami. Jaka jest rola rodzinnego miasta, jaka jest rola genius loci, jaka jest rola klimatu kulturowego naszego miasta, która pozwoliła panu na zajęcie takiej pozycji wyjściowej do tego, by zmieniać Polskę i zmieniać świat z perspektywy Brukseli?
Kraków to przede wszystkim miasto wielkiej tradycji. Myśmy tutaj zawsze temu hołdowali i wydaje mi się, że jesteśmy przesiąknięci tą specyficzną właśnie kulturą historyczną, nie tylko Krakowa, ale całej Polski, bo przecież nasze miasto jest historyczną, dawną stolicą. To już taki jest element naszego wychowania. Dla mnie to też jednak na pewno to kwestia tej dzisiejszej mojej postawy, także mojego światopoglądu, także mojej wizji państwa i tego, jak Polska powinna wyglądać, to na pewno też wychowanie domowe, rodzinne, jednak zawsze patriotyczne, bardzo tradycyjne i wiara, religia, tak? Ten taki element, który ja uważam za spajający nas narodowo, kulturowo. Jednak ta wielka historia Polski zaczęła się tak naprawdę od chrztu Polski. I to jest nasza tradycja, na tej tradycji nasze państwo zostało zbudowane.
Czy to jest, panie pośle, tak, że my jesteśmy wtłaczani w takie schematy, w takie kolejny, powiedzmy sobie patriotyczno-martyrologiczne i powinniśmy teraz, chcąc być ludźmi nowoczesnymi, Europejczykami, z tego zrezygnować? Czy w jaki sposób można pogodzić wspaniałą historię Wielkiej Polski, wszystkich możliwych wariantów historii z tym, że jesteśmy częścią Europy, byliśmy tą częścią Europy od zawsze, bo tu mamy duży kłopot. Nas się po prostu lokuje w jakimś miejscu sceny, zapycha, można powiedzieć, wręcz do narożnika i nic innego nie potrafimy. To chyba jest nieprawda, to jakiś stereotyp.
To jest tak, że przez wiele lat próbowano nas jakby dołować. Próbowano nam wmawiać, że jesteśmy czymś gorszym, że powinniśmy się wstydzić, tak? Te 90.
Pedagogika wstydu, tak?
lata przecież, wyśmiewanie się z postaw patriotycznych, no to przecież to nie jest żadna tajemnica.
Mhm. Mhm.
Każdy, kto cofnie się pamięcią do początku lat 90., do tego, jakie wtedy postawy były promowane, to widzi. No dzisiaj najgorsze jest to, że te takie właśnie jakby Odpychające patriotyzm i postawy patriotyczne elementy są wciąż w polskiej edukacji. Mało. Odebranie nauki historii dzieciom, młodzieży, tak? Zabranie historii ze szkół, ograniczenie liczby godzin, no to jest tak naprawdę rozbijanie ducha i to jest podcinanie korzeni naszych narodowych, bo ja nie mam co do tego wątpliwości. Znaczy to każdy wie, że budowanie wspólnoty narodowej, że budowanie poczucia patriotyzmu, budowanie tego ducha narodowego, ducha wspólności właśnie, to jest oparcie się na wspólnych korzeniach. Te wspólne korzenie to jest właśnie historia, to jest odwołanie się do ważnych postaw, to jest pokazanie pewnych wzorców. To jest historia, to jest literatura. Więc jeżeli ze szkoły zabiera się ważne lektury, jeżeli wyśmiewa się Sienkiewicza, trylogię, jeżeli się bagatelizuje, to to jest z całą pewnością właśnie to, co powiedziałem. To jest próba podcięcia naszych korzeni, to jest polityka, która jest tak naprawdę polityką antypaństwową, to jest polityka, która jest polityką antypolską. I no, antypolską, no, antynarodową, czyli antypolską, krótko mówiąc, bo widocznie komuś zależy na tym, żeby próbować nas roztopić, tak?
Antynarodową. Mhm. Mhm. W naszym przypadku tak, tak, jasne. Mhm.
Budować nowego człowieka w Polsce w ten sposób, żeby odebrać mu jego tożsamość, żeby odebrać mu właśnie ten pień, z którego powinien wyrastać.
Ja jestem, znaczy oczywiście nie jestem przekonany do końca, ale wydaje mi się niekiedy, że to nasze takie lekceważenie, chociażby przejawiające się we frekwencji, niskiej frekwencji, jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego, wynika też z tego, że nie bardzo wiemy, jakie on ma przełożenia na przykład na nasze sprawy. A być może chodzi o pewien, nie być może, projekt ideologiczny, że oto mamy we wspólnocie europejskiej, nie tak jak na początku jej założyciele sobie marzyli, tylko teraz ci zideologizowani przywódcy pod tym względem odejść od państw narodowych i utworzyć nowego człowieka, a pan idzie tam po to, żeby przywracać jakby te pierwsze wartości Unii Europejskiej, to znaczy swobodna wymiana ludzi, ekonomiczna wymiana, czy myśli tak, ale nie odbieranie tożsamości. No, to jest chyba najgorsze, co się może Europie przytrafić, bo czym są europejskie wartości? Co to jest za schemat, który w tej chwili nam...
No jest tylko jedna tak naprawdę wspólna wartość europejska, od której Europa ta lewacka chce uciec i którą chce zadeptać. No to są korzenie chrześcijańskie.
Chrześcijaństwo.
To są korzenie Europy, tak? I
No tak, no ale my tu w Krakowie to się na to zgodzimy, a jak przekonać innych?
to, że no przede wszystkim to jest fakt. To jest prawda.
Mhm.
I teraz próba odpychania tego to jest właśnie próba, no nie wiem, budowania nowego człowieka, człowieka wykorzenionego z jego tradycji. My się z tym absolutnie nie zgadzamy, wręcz przeciwnie, my uważamy, że Europa powinna zdążać w kierunku przeciwnym niż te siły lewackie ją pchają. I o to będziemy walczyć. No to co do tego jesteśmy zdecydowani. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Nie ma wątpliwości.
Dwa podstawowe elementy powinny kształtować nasze postawy, jeżeli chodzi o Europę, jeżeli chodzi też o pracę w Parlamencie Europejskim polskich przyszłych europarlamentarzystów. A. Realizacja polskich interesów, to za wszelką cenę, to jest obowiązek. Służyć Polsce, to jest przede wszystkim zasadnicze zadanie. Walka o polskie interesy. Tam każdy walczy o swoje. Tam opowieści dziwnej treści, że tutaj wspólnota europejska, wspólnotowe wartości, to jest baju baju dla frajerów. To jest dla naiwnych tylko.
Mhm.
Dla tych, których właśnie chcą ogłupić. Wmawiając im, ale kto chce ogłupić? No ci, którzy realizują właśnie własne interesy, wielkie interesy, swoje narodowe interesy, czyli najpotężniejsi.
Narodowy, tak.
My powinniśmy robić dokładnie to samo.
To samo.
My też powinniśmy, i to jest obowiązek, powtarzam jeszcze raz, polityków, którzy są w Unii.
W skali Europy jesteśmy potężnym krajem.
My mamy realizować nasze interesy w Unii Europejskiej, walczyć o swoje, tak jak każdy inny to robi. To jest pierwsza rzecz. No i druga rzecz, musimy walczyć o Europę opartą właśnie na tych wartościach. I nie możemy sobie pozwolić, tak, dokładnie, wartościach, które wynikają z kultury chrześcijańskiej, które są tą kulturą, dokładnie, we właściwym tego słowa rozumieniu.
Uniwersalnych, prawdziwych. Prawda, dobro, piękno. Jasne.
I nie możemy sobie pozwolić, żeby nam te wartości odbierano. To jest walka, oczywiście ideologiczna, ale to jest walka naprawdę na śmierć i życie. Na nasze dalsze istnienie albo nieistnienie, na powodzenie albo brak tego powodzenia.
No tak, Polak, który jest wyzuty z polskości, nie jest już Polakiem, to się nie da inaczej zdefiniować. Ale panie pośle, dzisiaj jest specyficzny dzień. 2 maja to jest Dzień Flagi, Dzień Polaków, Polonii, Polaków za granicą Polonii. Rozdawał pan poseł już dzisiaj flagi narodowe w wielu miejscach Krakowa. Proszę powiedzieć coś do Polaków za granicą. O nich, do nich, w takim dniu, 2 maja.
Przede wszystkim dziękuję wszystkim tym Polakom mieszkającym za granicą, którzy cały czas kultywują swoją polskość, którzy cały czas tą polskość także i demonstrują. Byłem w Stanach Zjednoczonych, w Chicago, byłem w polskich domach. Przed tymi domami najczęściej wiszą polskie flagi. I to jest piękne, że my o tym pamiętamy w tym takim zlepku kulturowym specyficznym, jakim są Stany Zjednoczone. My pamiętamy o swoich korzeniach, my pamiętamy o swoim pochodzeniu. Dzieci mówią po polsku i to jest niezwykle ważne. I wszystkim Państwu, którzy mieszkacie za granicą, a staracie się kultywować nasze tradycje narodowe, pamiętacie o tym, że jesteście Polakami i jesteście z tego dumni. Wszystkim Państwu serdecznie dziękuję i w tym dniu 2 maja chciałem złożyć najlepsze życzenia.
A teraz jeszcze na moment do Parlamentu Europejskiego z nadzieją, że pan poseł zostanie panem europosłem, posłem do Parlamentu Europejskiego. W jakiej frakcji będzie pan pracował? Czym chciałby się pan zająć? Jakie by były te główne pola pańskich zainteresowań w ciągu bądź co bądź pięcioletniej kadencji?
No taki model super idealistyczny to byłby model, w którym wszyscy polscy eurodeputowani byliby w jednej frakcji. We frakcji, która jeszcze w dodatku miałaby polskiego przewodniczącego. No to byłaby sytuacja najlepsza, bo wtedy mielibyśmy największą siłę. No oczywiście sytuacja idealna, która jest prawdopodobnie nierealna.
Następnym razem <laughs> pewnie tak będzie.
Natomiast jedna rzecz jest dla nas ważna, jako dla Prawa i Sprawiedliwości. My chcemy uzyskać jak najlepszy wynik w tych wyborach, po to, żeby mieć jak najwięcej europarlamentarzystów, po to, żeby w tej frakcji, w której dzisiaj jesteśmy, europejskich konserwatystów i reformatorów, uzyskać taką większość, która pozwoli nam mieć swojego przewodniczącego.
Co się przekłada na wiceprzewodniczącego parlamentu?
Co się przekłada na wszystko, bo to się przekłada również na siłę głosu wewnątrz samego Europarlamentu i w jego władzach.
No tak.
Więc to jest jak gdyby rzecz najistotniejsza. Od tego zależy siła głosu. No bo cóż z tego, że jest wielu europarlamentarzystów z Platformy czy PSL-u, którzy są w jednej frakcji w EPP, jeżeli oni tam tak naprawdę nic nie mają do powiedzenia, ich głos się w ogóle nie liczy.
Nie liczy.
Bo tam się liczy przede wszystkim głos niemiecki.
A z drugiej strony no, trzeba by też pomyśleć o sile frakcji przy przełożeniu na parlament. No, nie ma ci on inicjatywy ustawodawczej, no ale chyba coraz większą rolę zaczyna.
No, odgrywa niewątpliwie coraz większą rolę i tutaj traktat lizboński wiele zmienił, jednak 40 nowych dziedzin doszło Europarlamentowi, jednak Europarlament współdecyduje o budżecie Unii Europejskiej. To nie można pominąć tego, że ta rola Europarlamentu bardzo się wzmocniła w ostatnich latach i będzie jeszcze mocniejsza prawdopodobnie. No i w związku z tym dlatego te wybory są tak ważne. Natomiast ten element, który wcześniej się już pojawił w naszej rozmowie, tego, że ludzie do wyborów nie chodzą. Mnie się wydaje, że to jest problem, tu jakby dwie rzeczy trzeba zestawić ze sobą.
Aha.
Pierwsza to jest to, że jednak pamiętajmy o tym, że przez 50 lat mieliśmy tutaj komunę, kiedy wybory były aktem pustym, bo były zawsze fałszowane.
Tak.
Tak? Władza zawsze ustawiała te wybory pod siebie. Mało, przecież wtedy apelowano i sami apelowaliśmy o to, żeby do tych wyborów nie chodzić. Więc jednak wytworzył się w wielu ludziach taki no, specyficzny mechanizm niechęci do...
Jest też mechanizm, nie chcę legitymizować tego, co jest, ponieważ to, co jest, jest złe, więc jeśli pójdę na wybory, to...
No tak, ale teraz
Ale on jest wbrew nam.
zobaczmy, co jest nam wmawiane od samego początku, od lat 90. Cały czas jest budowany negatywny wizerunek polityki i polityka. Cały czas.
A gdzie szlachetny wysiłek w trosce o dobro wspólne?
No więc dokładnie. No więc dokładnie. I teraz należy sobie zadać pytanie, czy przypadkiem nie jest to robione po to, żeby polityka była zarezerwowana wyłącznie dla wąskiej grupy ludzi. Żeby wmówić, Żeby wmówić większości narodu oczywiście, nie idź do polityki, bo polityka jest brudna.
No jest, bo uczciwy Człowiek nie chce iść do polityki, bo tam się można ubrudzić. Dokładnie. Ale papież Franciszek ma na ten temat inne zdanie.
No, <laughs> oczywiście, ale to właśnie powinniśmy cały czas mówić i to właśnie, ja też cały czas powtarzam na wszystkich właściwie spotkaniach, jakie mam. Ludzie, idźcie do polityki, jeżeli tylko czujecie w sobie siłę, jeżeli tylko czujecie w sobie tą moc do tego, żeby prowadzić sprawy, bo to jest trudne. To jest trudne zadanie, to jest wiele wyrzeczeń.
No to jest wyrzeczenie tak, w sferze publicznej, prywatnej.
Jeżeli czujecie w sobie tą siłę, jeżeli czujecie tylko taką potrzebę, to idźcie, bo trzeba brać sprawy w swoje ręce. Polityka jak kania dżdżu potrzebuje ludzi uczciwych, rzetelnych, którzy będą właśnie promowali i sami prezentowali taką patriotyczną, polską postawę. Tego nam dzisiaj bardzo brakuje.
To powiedzmy tak, z jednej strony, no zakładam, jest pan europosłem i jakoś tam interesy polskie reprezentuje pan w Brukseli, a z drugiej strony, czy praca europarlamentarzysty może mieć jakieś przełożenie na to, co się dzieje tutaj w jego na przykład rodzinnym mieście? Jak zachęcić krakowian i mieszkańców ziemi świętokrzyskiej, żeby zagłosowali właśnie na pana? Co, nie wiem, nie chcę też <laughs> mówić, że to rodzaj obietnicy wyborczej, ale co może zrobić europoseł w ciągu swojej kadencji, żeby tu na miejscu, w Krakowie, w Kielcach zaznaczyć swoją obecność? Jakie ma możliwości
No przede wszystkim może robić to, co robi każdy poseł, także krajowy, tak? Może interweniować w różnych sprawach, które są ważne dla obywateli. I to jest na pewno istotne, bo ja sam się przekonałem, no będąc teraz posłem, to jest moja pierwsza kadencja, ja wcześniej posłem nigdy nie byłem, tak, w Sejmie, że jednak mimo wszystko to pisanie interpelacji, to interweniowanie w sprawach indywidualnych, także w różnych instytucjach, bo do mnie do biura na dyżur przychodzi mnóstwo osób, które potrzebują pomocy.
w Sejmie?
No ludzie najczęściej przychodzą dlatego, że potrzebują pomocy. Pisanie w ich sprawach porusza jednak sprawy.
Aha.
Jednak jest to, że jak się poseł zainteresuje, to sprawa zaczyna się toczyć inaczej. I tak jest najczęściej. Więc to
Czy to nie świadczy o słabości instytucji, w ogóle o słabości państwa, które nam się w tej chwili serwuje?
oczywiście, no niestety świadczy, niestety świadczy.
No, niestety tak. Wszystkiego posłowie nie są w stanie zrobić.
Natomiast jeżeli mówimy o roli posła, to między innymi jest ta rola. No, słuchać ludzi.
Mhm.
Słuchać ludzi, interesować się ich sprawami. No a oprócz tego oczywiście cała gama kwestii, które poseł może realizować, może podpowiadać, może przekazywać wiedzę o tym, co się dzieje w Europarlamencie. Ja nie mówię, że po prostu tak obywatelom, chociaż tak powinno być.
Mhm.
Natomiast przede wszystkim w kontakcie z władzami także lokalnymi. Wspierać te działania, które zmierzają do rozwoju, czy to województwa małopolskiego, świętokrzyskiego, czy naszego samego Krakowa.
Czy naszego miasta. <laughs> Naszego miasta.
Dokładnie.
Panie pośle, bardzo serdecznie dziękuję za wywiad. Nie dlatego, iżbym go przerywał, ale dlatego, że ma pan jeszcze dzisiaj, choć dzień taki międzyświąteczny i świąteczny, wiele obowiązków. Proszę wobec tego jeszcze o taką piękną puentę.
<laughs> <laughs> Szef sztabu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości nie ma właściwie ani godziny wolnej.
No właśnie.
To jest taka praca od świtu do nocy. Ale puentą niech będzie to, że jest wiosna i ja myślę, że Polska się zmienia i że mamy wielką szansę na to, żeby wygrać nie tylko te wybory europarlamentarne, ale mam nadzieję wszystkie następne, które będą w tym i w następnym roku.
Wiosna nasza.
I to jest wielkie zadanie, bo dzisiaj po tych prawie 7 latach rządów PO Polska jest niestety w dużym stopniu zdewastowana, zwłaszcza ta Polska poza wielkimi miastami, ta Polska powiatowa. Jak się jedzie i zatrzymuje się człowiek i rozmawia z mieszkańcami, to słychać. To słychać rozżalenie, rozgoryczenie, jest ogromne bezrobocie. No wczoraj byliśmy w powiecie skarżyskim, ponad 28% bezrobocia. Ludzie nie widzą dla siebie szansy. I w związku z tym, co robią, no, wyjeżdżają przede wszystkim. Młodzi ludzie wyjeżdżają. Ten trend musimy zatrzymać, bo
No to nie jest najlepszy sposób na Polskę.
inaczej znikniemy po prostu jako naród. Więc Polska potrzebuje zmiany i to potrzebuje pilnej zmiany. Przede wszystkim potrzebuje zmiany polityki na taką politykę, którą ja bym nazwał proobywatelską, propaństwową i proobywatelską. Ja widzę to w ten sposób, że dzisiaj tylko Prawo i Sprawiedliwość, tylko Jarosław Kaczyński taką szansę dla Polski daje i jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to zrealizować. Oczywiście potrzebujemy wsparcia tych, którzy głosują, natomiast wierzę w to, że Polskę można zmienić i wierzę w to, że ci młodzi ludzie, którzy wyjechali, a są nam bardzo tutaj potrzebni, wrócą z zagranicy.
To jasne. Serdeczne życzenia wobec tego sukcesów dla pana, dla wszystkich, którymi się pan jako szef kampanii opiekuje, no i dla państwa. Proszę państwa, rozmawialiśmy dzisiaj z panem posłem, doktorem Andrzejem Dudą, który kandyduje do Parlamentu Europejskiego w wyborach w dniu 25 maja. Dziękuję państwu bardzo. Panie pośle, dziękuję serdecznie za wywiad.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.